Cześć! Co łączy wielką, miękką, przytulną kanapę, pięciogwiazdkowy hotel i dresy? Nie, to nie wycieczka biznesmenów ze wschodu. Chodzi o komfort, który dać nam ma nowy S U V Citroena C pięć Aircross. Zapraszam do testu nowego francuskiego flagowca. C pięć Aircross powstała na dobrze nam znanej platformie E M P dwa, na której zbudowano bardzo wiele różnych samochodów: C cztery Grand Picasso, Peugeot trzy tysiące osiem, Peugeot pięćset osiem, D S siedem. Jednak C pięć Aircross nie jest do nich w niczym podobny. Twarz z charakterystycznym wąskim pasem i podzielonymi reflektorami to typowe rozwiązanie z ostatnich Citroenów. Przedni zderzak ma ciekawy kształt z kontrastowymi ramkami wokół wlotów, do tego dochodzą obowiązkowe airbumpy na drzwiach, które oszczędzą nam stresu na parkingach. Nie mogło też zabraknąć tylnych lamp z efektem trzy D i ładnych relingów, również z akcentami kolorystycznymi. Auto jest wyjątkowo wyraziste i zapewne to akurat nie każdemu przypadnie do gustu, ale jeśli ktoś lubi się wyróżniać, będzie zachwycony. Pozostając jeszcze przy tematyce hotelowej, wiele pięciogwiazdkowych hoteli dobrze wygląda z zewnątrz, ale nie za to przyznaje się gwiazdki. Zobaczymy, jak wygląda pokój. We wnętrzu widzimy wiele znaków rozpoznawczych tej sieci hotelowej, a więc na wylotach nawiewów widzimy prostokąty z zaokrąglonymi narożnikami, to widzieliśmy w C trójce Aircross, ale też widzimy charakterystyczny kształt wyjątkowo komfortowych foteli. To z kolei widzieliśmy ostatnio w Kaktusie. Przed oczami mamy ponad dwunastocalowy ekran, który tworzy tak zwany wirtualny kokpit, a po prawej kolejny ośmiocalowy ekran dotykowy, w którym skupiono obsługę wszystkich funkcji samochodu, także klimatyzacji. Ciekawym zabiegiem jest pojemnościowy panel dotykowy pod tym ekranem, który pozwala nam dostać się do poszczególnych widoków. Wygląda to całkiem fajnie, a czy jest bardzo praktyczne? Nie wiem, czy na wybojach nie wolałbym jednak mieć fizycznych przycisków. Materiałów, które uginają się pod palcem, tutaj nie brakuje. Tu na przykład ten fragment, ten cały jaśniejszy fragment tutaj również wszędzie jest to tworzywo miękkie. Może nie jakieś ultra miękkie, ale nie jest twardy, jest w porządku. Natomiast spodziewałem się, że tutaj na górze będzie się minimalnie uginało pod palcem. Niestety to już jest twarda skorupa.
A najbardziej zadziwiło mnie, że ten daszek, który jest pięknie przeszyty nicią, również jest twardy. To już było dla mnie takie troszkę, może nie rozczarowanie, ale zdziwienie. Jak to? Przecież tu jest szew. Tu na górze drzwi mamy natomiast całkiem nieźle wykończone, to się ugina pod palcem. Tutaj fragment nawiązuje troszkę do takich kształtów airbumpowych, to już jest twarde. Pod lewym łokciem co najwyżej milimetr miękkiej pianki, troszkę za mało, natomiast po prawej stronie nie będziemy raczej narzekać, nie jest źle. Tu znowu czarne tworzywo jest twarde, a tutaj z kolei to szare, mimo że właśnie to szare było, było miękkie, to jednak tu już mamy tworzywo twarde. Więc podsumowując, góra drzwi i ten szary pas przed nami jest miękki, cała reszta twarda. No cóż, sprawdźmy, jak to wygląda z praktycznością tego pokoju. Może tutaj będziemy zachwyceni. I tutaj rzeczywiście tak jest. Popatrzcie na potężny, ogromny schowek przed pasażerem. Popatrzcie na miejsce do ładowania telefonów komórkowych, bardzo duże. Mamy tu wyjście dwanaście woltów, mamy tu oczywiście ładowanie indukcyjne, mamy tu wyjście U S B. Mamy jeszcze jeden schowek, o choćby na kluczyk, mamy dwa miejsca na kubeczki i mamy jeszcze jeden schowek w podłokietniku z taką tacką, tam jest w środku podświetlony, ale popatrzcie na to, jak wielki jest ten schowek. Popatrzcie, ja tutaj jestem w stanie włożyć praktycznie rękę, więc tu naprawdę ktoś wykorzystał dobrze przestrzeń. Do tego jeszcze mały schoweczek tu po lewej stronie i w zasadzie warto wspomnieć oczywiście o potężnych schowkach w drzwiach. Więc tak jak się spodziewamy, w każdym suwie przestrzeni tutaj i takich miejsc do odłożenia różnych drobiazgów nie brakuje. W hotelu liczy się też wygoda łóżka i miękkość materaca. I tutaj siedząc na tym fotelu, który, tak jak powiedziałem, przypomina mi kształtem już ten z kaktusa, który przecież chwaliliśmy za wyjątkowy komfort, myślę, że to jest całkiem niezły hotel, znaczy fotel. I w ten sposób docieramy do hotelowego spa, czyli opcjonalnie możemy tutaj w ramach takiego programu Citroen Advanced Comfort dokupić podgrzewanie tego fotela, ale także i masaż. A więc podróż będzie upływała w jeszcze lepszej atmosferze. Oczywiście nikt nie lubi ciasnego pokoju hotelowego i tego, że na przykład wszystkie meble są przykręcone do podłogi. No chcemy móc czasem zrobić tam dla siebie przemeblowanie. Sprawdźmy więc, jak w tym samochodzie możemy wyregulować miejsce pracy kierowcy. Popatrzcie, tu jest regulacja kierownicy, zakres jest w zupełności wystarczający. Ja tutaj siedzę zgodnie ze sztuką. Nad głową potężna ilość miejsca, tu mam pięć palców wolnej przestrzeni i jeszcze tutaj może do, do, dojść nawet szósty, więc nad głową mnóstwo miejsca.
I fotel. Z fotelem jest tak, że to nie jest najwyższa jego wersja, więc nie mamy tutaj elektrycznej regulacji, ale jest pewna rzecz, o której warto, myślę, powiedzieć. Mi to nie przeszkadza i dla mnie to jest ok, ale kiedy regulujemy ten fotel góra-dół, to przednia część fotela zostaje w tym samym miejscu, natomiast podnosi się właściwie głównie tylna. Popatrzcie sami. To wygląda w ten sposób. Czyli kiedy ja obniżam to pod siebie maksymalnie, to siłą rzeczy siedzisko zaczyna się coraz bardziej przychylać do tyłu. I tak się dokładnie dzieje. Więc różnica pomiędzy tylną częścią siedziska a przednią jest zauważalna. Tak jak mówię, ja nawet lubię mieć w ten sposób ustawione, ale gdyby ktoś wolał mieć jednak płasko, to zauważy, że ten fotel brakuje mu tu jednej możliwości regulacji, również osobno przód, osobno tył. Poza tym regulacja zagłówka jest w dwóch płaszczyznach. Popatrzcie, to nie jest częsty widok. Mamy też możliwość regulacji punktu mocowania pasa bezpieczeństwa, więc myślę, że każdy tutaj się w tym pokoju hotelowym odnajdzie. Czasami przyjeżdżamy jednak do hotelu całą rodziną i wtedy potrzebujemy więcej przestrzeni. No, w samochodzie potrzebujemy więcej miejsca na tylnej kanapie. Więc popatrzcie, jak to wygląda, kiedy dwumetrowiec usiądzie za dwumetrowcem. Nad głową miejsca jest no, jeszcze ze dwa palce wolnej przestrzeni, aczkolwiek siedzę nie bezpośrednio za kierowcą, tylko delikatnie w lewo, tak o pięć centymetrów w lewo. To jest oś mojego fotela, mniej więcej tutaj wypada, co oznacza, że moja głowa nie znajduje się wcale w tym najwyższym punkcie podsufitki, tylko delikatnie do lewej, co oznacza, że ja mam tutaj stabilny, stały kontakt z lewą krawędzią podsufitki, więc można by powiedzieć, że ja się mieszczę, bo tutaj nad głową mam oczywiście więcej miejsca, ale tutaj cały czas o tą podsufitkę niestety, no nie powiem, że się uderzam, bo ona jest miękka, ale jej dotykam. Więc to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, a zaraz wytłumaczę, dlaczego tak się dzieje. Natomiast jeśli chodzi o miejsce na kolana, to no jak widzicie, kolana dotykają fotela, aczkolwiek to jest akurat miękka tapicerka i ja ten test absolutnie zaliczam oczywiście. Na stopy, no nie ma tam, nie zatańczę, ale miejsce też się znalazło. Fotel jest obniżony maksymalnie, przypomnę. Więc powiedzmy, że z pewnymi uwagami, ale możemy test dwumetrowca zaliczyć. A teraz tłumaczę, skąd takie przesunięcie pasażera do lewej, a tego pasażera do prawej. Otóż na środku znalazło się, znalazł się fotel, który jest pełnowartościowym fotelem. Popatrzcie, mamy trzy osobne fotele. Dlatego producent nie mógł, tak jak zwykle, zrobić bardziej komfortowy jeden, bardziej komfortowy drugi i taki sobie na środku, nie wiadomo dla kogo, tylko mamy tutaj trzy fotele. Co więcej, każdy z tych foteli możemy niezależnie od siebie przesuwać przód, tył. Oczywiście upewnijmy się, To jest maksymalnie odsunięta pozycja do tyłu. Możemy też regulować kąt pochylenia oparcia, a więc możemy, o, to jest jeden, drugi i trzeci najgłębszy. Dokładnie w tej wersji przed chwilą testowałem. Bardzo szeroki zakres regulacji zagłówków, tak jak widzicie, światełka nad głową. Mamy też oczywiście mocowanie Isofix. Co ciekawe, tylko dwa, pomimo że mamy tutaj trzeci identyczny fotel, to jednak tutaj mocowań Isofix z jakiegoś powodu nie ma. Kieszenie za fotelami, kieszenie w drzwiach, ładowanie U S B, tutaj ładowanie telefonów, jedno wyjście U S B i nawiewy na środku, więc no, no i płaska podłoga, na to też warto zwrócić uwagę. Także przestrzeni jest tutaj dużo, jest ona wyjątkowo konfigurowalna, co oznacza, że w razie potrzeby możemy przesuwać poszczególne fotele, zwiększając tym samym bagażnik i pomijając przygody dwumetrowców, myślę, że nikt tu nie będzie na podróż z tyłu narzekał. Kiedy przyjeżdżamy do hotelu z wielkimi walizkami, mam nadzieję, że nie znudził Was jeszcze wątek hotelowy, ale jak już zacząłem, to będę kontynuował, to potrzebujemy w tym hotelu dużo miejsca. Zajrzyjmy więc do bagażnika. pięćset osiemdziesiąt litrów tyle oferuje C pięć Aircross w takiej standardowej, podstawowej wersji. Można tą wartość zwiększyć do siedmiuset dwudziestu, jeśli przesuniemy wszystkie trzy fotele, tak jak pokazane tutaj na przykładzie środkowego, czyli przesunięty maksymalnie do przodu. Zwróćcie uwagę, że tam się pojawia taka dziura, do której mogą różne drobiazgi wpadać, ale uwaga, Francuzi wymyślili, co z tym zrobić. Za chwilę to zademonstruję. Natomiast e, jeśli chcemy mieć jeszcze więcej przestrzeni, to wtedy oczywiście możemy złożyć wszystkie trzy fotele, tak jak pokazane z kolei na przykładzie prawego, i wtedy uzyskamy tysiąc sześćset trzydzieści litrów. A teraz wróćmy do pomysłu Francuzów, jak można pozbyć się luki. Otóż wystarczy wykonać dwa ruchy. Pierwszy z ruchów to jest przenieść podłogę poziom niżej, a drugi ruch to wyrwać ten niepotrzebny plastikowy element. Co z nim później zrobić? Musiałbym doczytać w instrukcji. My mamy pewien pomysł. Uwaga. Gotowe? Natomiast po usunięciu tego elementu mamy tu piękną, dłuższą podłogę bagażnika, więc możemy go wykorzystać naprawdę w całości. Oprócz tego pod podłogą znajdziemy, tak jak widać, koło dojazdowe i mnóstwo miejsca na różne drobiazgi, tak jak na przykład ta gaśnica. Możemy też po przesunięciu, przestawieniu z powrotem na górę Skorzystać tu na przykład z takich schoweczków, małe, ale na drobiazgi myślę, że będą w sam raz. Po lewej stronie widzimy wyjście dwanaście woltów, światełko i niestety brak schowków. Tu nie wiedzieć czemu tego akurat zabrakło. I tak to wygląda w tym hotelu. Jeśli chodzi o funkcję bezpieczeństwa, to w hotelu nie liczyłbym na nic więcej niż monitoring, czujnik dymu i sprawny zamek w drzwiach. Naturalną koleją rzeczy Citroen C pięć Aircross wygrywa więc z pokojem hotelowym za tysiąc nawet euro za noc. Ma system Active Safety Brake, kontroluje martwe pole w lusterkach, jest tu też aktywny tempomat z funkcją Stop and Go. Pod szybą mamy też Citroen Connected Cam, czyli kamera, która rejestruje obraz przed samochodem, przesyła nam go na telefon komórkowy. W razie zderzenia jest w stanie zapamiętać ostatnie sekundy przed wypadkiem, rejestruje też współrzędne G P S, a nawet jest w stanie wrzucić nam zdjęcie na Facebooka. I jest coś więcej, funkcja Grip Control i Hill Assist Descent Control, czyli tłumacząc z marketingowego na polski, mamy tu systemy pozwalające dostosować pracę systemu E S P i wspomagające zjeżdżanie ze wzniesień. Tylko jak na te wzniesienia wjechać? Ten samochód ma co prawda solidne dwadzieścia trzy centymetry prześwitu, ale póki co platforma nie pozwala na napęd na cztery koła, przynajmniej z tradycyjnym napędem. To wszystko ma się jeszcze jednak zmienić i to w tym roku, a mianowicie już niedługo pojawi się wersja z hybrydowym napędem, plug-in zresztą, która będzie mogła według wersji koncepcyjnej przynajmniej przejechać pięćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu i będzie miała najprawdopodobniej również napęd na cztery koła, przy czym właśnie silniki elektryczne będą napędzały te tylne. Dlaczego kupujemy suwy? No podoba nam się S U V jako taki. Jest to po prostu modne. Ok, raz. Oczekujemy od suwa komfortu i bierzemy tyle, ile się da, ile fabryka dała właściwości jezdnych, ale przede wszystkim oczekujemy właśnie tego komfortu. No bo wiadomo, wysoki środek ciężkości, więc nie będziemy nim jeździć bokiem. Jest ok. I teraz przychodzi Citroen z C pięć Aircross do segmentu, gdzie komfortu od S U Vów oczekujemy jakby z założenia i mówi, że można tak zrobić zawieszenie, żeby standardowe, nazwijmy to klasyczne, komfortowe nastawy podkręcić jeszcze bardziej, sprawić, żeby samochód był jeszcze bardziej komfortowy. Oczywiście za tym wszystkim idzie technika, to nie jest tylko jakaś tam papka marketingowa, bo tu rzeczywiście e, zawieszenie jest klasyczne, bo, bo z przodu są kolumny MacPhersona, z tyłu mamy belkę skrętną, ale do tego dochodzą jeszcze amortyzatory z progresywną poduszką hydrauliczną. Nauczyłem się tego tekstu oczywiście. E, Cokolwiek to robi, yy, znaczy wyobrażam sobie, co to mniej więcej robi, już nie będę tak udawał, <laughs> a w każdym razie działa to całkiem nieźle. To znaczy, najeżdżając celowo na wszystkie głębsze i płytsze, gorzej i lepiej zrobione studzienki, jadąc po mieście, z przyjemnością odczuwamy, że one gdzieś tam są, ale one są jakby, no właśnie w takim oleju rozpuszczone, tak? Coś sprawia, że one stają się bardziej wygładzone i to nie jest ten komfort, który sprawia, że oczywiście pływamy sobie po drodze, ale w razie jak kiedy koło wpada do no właśnie dziury, to jednak jakaś tam część tego przedostaje się do środka. Tu ta dziura staje się taka jakaś nierealnie bardziej wygładzona. Coś w tym jest. Natomiast bardzo dobrze się stało też, że nie zostały popsute właściwości jezdne. To znaczy, tak jak mówię, no nikt nie oczekuje od takiego typu aut, żeby te właściwości jezdne były Bóg wie jakie. Ale zrobienie, no teraz już wjechałem do miasta, ale byłem, byłem poza, to sprawdzałem, testowałem. Bardzo stabilnie, właściwie to zadziwiająco późno interweniuje elektronika i pomaga nam. Naprawdę trzeba bardzo głęboką kontrę założyć i wtedy dopiero słychać opony i wtedy dopiero y, słychać, że poszczególne koła są jakoś tam przyhamowywane, żeby samochód pojechał idealnym torem, przy czym ani przez chwilę nie czułem, żeby to było naprawdę krytyczne, bo samochód naprawdę jechał tym dobrym torem od początku do końca, więc oczywiście to jest samochód, który się gnie na, na zakrętach i oczywiście, że nawet robiąc taki prosty myk przy czterdziestu na godzinę, ja już tutaj e, widzę, że, że on się buja, no buja. Natomiast to bujanie nie e, przekłada się na jakąś wyjątkową niepewność przy manewrze pięćdziesiąt, przy pięćdziesięciu na godzinę. Więc ja bym powiedział, że jest naprawdę dobrze, że udało się uzyskać albo utrzymać nie najgorsze prowadzenie, jak na samochód, który nie ma aktywnych stabilizatorów i nie wiadomo jakiego pneumatycznego zawieszenia. Udało się utrzymać rozsądne właściwości jezdne przy jednoczesnym, zauważalnym podniesieniu poziomu komfortu. Więc cokolwiek oni tam obiecują i jakkolwiek oni to tłumaczą technicznie, coś w tym jest. To działa. Natomiast cała reszta, układ kierowniczy, taki typowy dla suwa, znowu troch, trochę leniwy, trzy obroty od jednego krańca do drugiego, więc troszkę musimy się nakręcić. Silnik sto osiemdziesięciokonny, żadnych uwag, bardzo fajnie się zbiera i yy, moim zdaniem w zupełności wystarczy, żeby ten samochód napędzać w sposób nie budzący właściwie zastrzeżeń. Mógłby ten samochód być lepszy, lepiej wyciszony, to jest pewne, bo no tutaj wiadomo, silnik diesla zawsze wydaje z siebie więcej hałasu i słyszycie, na wyższych obrotach już tak się dzieje. Natomiast e, udało im się całkiem nieźle ten silnik e, tak zawiesić, że praktycznie rzecz biorąc, o teraz na postoju akurat ok, zgasł, o teraz Praktycznie niewiele czuć tego silnika w środku, więc silnik diesla tu jest, tak, słyszymy go, natomiast silnik diesla tu jest, ale nie czujemy tego jakoś tak bardzo mocno, nawet w, w trybie właśnie start-stop, e, kiedy on startuje, nie czuć w ogóle, żeby coś telepało, żeby samochód wpadał w wibrację. Zostało to też całkiem fajnie i komfortowo zrobione, więc prawdopodobnie coś tam ich kosztowało, ale chcąc dotrzymać e, słowa i e, spełnić obietnicę komfortowego suwa, zrobili to nie tylko podczas jazdy po dziurach, ale też podczas jazdy w korkach, czyli jeśli nam start-stop będzie co chwilę gasił i odpalał silnik, to będziemy o tym dowiadywali się głównie z wskazówek tutaj na komputerze, a nie z tego, że samochód będzie podskakiwał przy każdym starcie. Podsumowując, wrażenie z jazdy bardzo komfortowe, tak bym powiedział. Nie opowiem o tym, jak on fantastycznie tnie zakręty i sprawdza się na serpentynach, bo to jest wysokie, komfortowe auto z dużym prześwitem, ale rzeczywiście ten poziom komfortu poszedł do przodu i jednocześnie nie popsuli wrażeń z jazdy. Wiele kultowych modeli Citroena słynęło z super komfortowego zawieszenia i mam wrażenie, że Citroen C pięć Aircross chce wrócić do tamtych czasów, ale oczywiście używając najnowocześniejszych technologii dostępnych na dzisiaj w koncernie. I trzeba przyznać, że komfort, który oferuje ten samochód, naprawdę robi wrażenie. A więc wracając do terminologii hotelowej, można by powiedzieć, że biorąc pod uwagę cenę tego hotelu, to po tygodniowym pobycie, po wymeldowaniu się z tego hotelu, nic nam nie pozostaje, tylko zostawić na portalu rezerwacyjnym dobrą opinię.